George otwierał kolejne drzwi, ale nie znajdował właściwych. Nie zauważył, że nie domknął drzwi. Lepiej sprowadzić te pingwiny z powrotem. I nagle ich też już nie mógł znaleźć. George nie zamknął za sobą wielu drzwi. Co gorsza, wrócił do punktu wyjścia. George'owi podobało się takie zoo. Ale pomyślał, że ten hałas obudzi małą pandę. Przynajmniej surykatki wróciły do domu. Nie było łatwo. Ale w końcu w zoo zapanował porządek. Niestety zwierzęta nie wyglądały na zadowolone. Może surykatki nie lubią zimna? Gdzie je zobaczył po raz pierwszy? Mapa pomogła nie tylko znaleźć pandę, ale też ustalić, gdzie które zwierzę mieszkało.
Ach, George nie wyłączył tej transmisji z zoo. Ale gdzie on się podział? Zoo jest już dawno zamknięte. George!
Zwierzęta z radością wracały na swój własny teren. A George, posługując się mapą, szybko odstawił je do domu. Teraz jeszcze musiał wrócić sam. George nigdy nie widział nic lepszego niż ta mapa, nie licząc małej pandy.
George, czy mnie słyszysz?
George zadał sobie tyle trudu, że nie chciał, żeby ktokolwiek obudził małą pandę.
No wychodź już wreszcie. Zoo jest zamknięte. Aha. Podobała ci się panda?
Orangutan lubił zoo, ale pomyślał, że George to największy małpi szczęściarz na świecie.